Co to jest zespół nerwu międzykostnego przedniego ramienia i jakie są jego przyczyny? Zespół nerwu międzykostnego przedniego ramienia, zespół Kiloha i Nevina, należy do grupy neuropatii nerwu pośrodkowego, czyli chorób, w których dochodzi do uszkodzenia tego nerwu. Do uszkodzenia nerwu pośrodkowego może dojść w wyniku urazu, np. złamania kości przedramienia lub kości ramiennej, zapalenia, a także przewlekłego ucisku nerwu na jego przebiegu poprzez anatomicznie wąskie przestrzenie w obrębie kończyny górnej. Nerw międzykostny przedni jest jedną z gałęzi nerwu pośrodkowego i przewodzi impulsy ruchowe do palców oraz unerwia torebki stawowe w obrębie dłoni. Jak często występuje zespół nerwu międzykostnego przedniego ramienia? Częstość występowania zespołu nerwu międzykostnego przedniego nie jest dokładnie znana, jest on jednak znacznie rzadszy niż zespół cieśni nadgarstka. Jak się objawia zespół nerwu międzykostnego przedniego ramienia? Początkowe objawy zespołu nerwu międzykostnego przedniego ramienia mogą przybierać postać trudności w wykonywaniu precyzyjnych ruchów, szybkiego męczenia się podczas pisania i ogólnej niezgrabności dłoni. Z biegiem czasu pojawiają się także dolegliwości bólowe okolicy nadgarstka, wewnętrznej części przedramienia i dołu łokciowego. Czucie jest zazwyczaj prawidłowe. Co robić w przypadku wystąpienia objawów zespołu nerwu międzykostnego przedniego ramienia? W razie pojawienia się objawów zespołu nerwu międzykostnego przedniego należy zgłosić się do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, który w razie uzasadnionego podejrzenia tego zespołu skieruje pacjenta do neurologa, ponieważ szybko i trafnie postawiona diagnoza pozwala na wprowadzenie właściwego leczenia. W jaki sposób lekarz ustala rozpoznanie zespołu nerwu międzykostnego przedniego ramienia? Lekarz zbiera wnikliwy wywiad dotyczący okoliczności pojawienia się pierwszych objawów, urazów, a także chorób towarzyszących. Następnie bada pacjenta. Podczas badania oceniana jest siła mięśniowa, a także czucie w każdym palcu z osobna. Lekarz może poprosić pacjenta o podniesienie drobnego przedmiotu, NP, monety, z płaskiej powierzchni lub też o utrzymanie kartki papieru pomiędzy kciukiem oraz palcem wskazującym. Chorzy z zespołem nerwu międzykostnego przedniego ramienia mają duże trudności z wykonaniem tych czynności. W celu potwierdzenia diagnozy wykonuje się badanie przewodnictwa nerwowego, czyli szybkości, z jaką impuls przekazywany jest poprzez nerw do mięśnia.
Badanie to pozwala na określenie, na którym poziomie nerw uległ uszkodzeniu oraz jak poważnie uszkodzony jest nerw. Są to badania specjalistyczne zlecane przez neurologa. Jakie są metody leczenia zespołu nerwu międzykostnego przedniego ramienia? W leczeniu zespołu nerwu międzykostnego przedniego ramienia początkowo można zastosować metody zachowawcze, czyli leczenie farmakologiczne oraz postępowanie fizjoterapeutyczne. Należy doprowadzić do jak największego odciążenia niesprawnych mięśni, często poprzez założenie szyny. Leczenie farmakologiczne to przede wszystkim niesteroidowe leki przeciwzapalne oraz glikokortykosteroidy doustne, a także podawane w postaci zastrzyków w okolice chorego nerwu. Dużą rolę w leczeniu zachowawczym odgrywa rehabilitacja oraz zabiegi fizykalne. Jeżeli powyższe metody nie są skuteczne, niezbędny jest zabieg chirurgiczny, którego celem jest uwolnienie nerwu z ciasnej przestrzeni, odbarczenie nerwu. Czy możliwe jest całkowite wyleczenie zespołu nerwu międzykostnego przedniego ramienia? Leczenie chirurgiczne zespołu nerwu międzykostnego przedniego w większości przypadków daje pozytywne efekty. W celu odzyskania pełnej sprawności dłoni pacjent może jednak wymagać rehabilitacji. Co trzeba zrobić po zakończeniu leczenia zespołu nerwu międzykostnego przedniego ramienia? Po leczeniu chirurgicznym istotne znaczenie ma unikanie prac nadmiernie obciążających kończyny górne, a także dalsza fizjoterapia prowadząca do poprawy funkcji ruchowych mięśni w tej okolicy. Udowodniono także pozytywny wpływ witamin z grupy B na stan nerwów obwodowych, dlatego u osób po urazach nerwów często zaleca się wzbogacenie diety o suplementy tych witamin. Co trzeba zrobić, żeby uniknąć zachorowania na zespół nerwu międzykostnego przedniego ramienia? Nie ma specyficznych metod zapobiegania zachorowaniu na zespół nerwu międzykostnego przedniego. Istotną rolę mogą odgrywać właściwe chirurgiczne zaopatrzenie złamań w obrębie kończyn górnych oraz prawidłowe zakładanie opatrunków gipsowych i opasek uciskowych. Prawidłowa diagnoza zespołu nerwu międzykostnego przedniego ramienia i szybkie włączenie leczenia może pozwolić na zatrzymanie postępu choroby i zachowanie prawidłowej funkcji dłoni.